Cześć, witajcie, ja jestem Farex i to jest kolejny odcinek z Quizem, to znaczy z Quizem. <laughs> I następnie powiem, że jeśli macie jakieś ciekawe quizy do wykonania, czy to z LoLa, czy z CS-a, czy z czegoś innego, jeśli wam się podobają takie odcinki, to podeślijcie w komentarzu linka do takiego quiza, to pomyślimy i pewnie nagramy taki odcinek. I teraz znowu jest CS. Znowu jest CS i mamy... Jesteś w sytuacji, w ogóle jakim typem gracza CS jesteś? Bo jakim typem gracza LoLa jestem, teraz jest CS. Jest już od razu przedstawiona sytuacja 1 vs 4 i co robię? To są odpowiedzi takie, że idę powybijać tylu przeciwników, ile mogę, w końcu jest 7-3, jedna runda w plecy nie zrobi różnicy. Biegnę na A, staram się zabić jednego CT, zaplantować i grać na czas, albo sejwuję broń, nawet się nie pokazuję przeciwnikom, albo skradam się po cichu i staram się przez resztę czasu wybić jak najwięcej przeciwników. Szczerze, ja bym w takiej sytuacji, że tutaj na mapce widzimy, kto gdzie jest, to ja bym poszedł na A i spróbował zabić CTK, <clears throat> gdzieś tam na czas ugrać. Tak więc taka jest moja odpowiedź. Czy używam trików od porad od profesjonalnych graczy? To jest albo nie, nie, albo tak. No i generalnie czasem, u mnie to jest tak, że czasem sobie podpatrzę na streamie jakąś fajną akcję, sztuczkę, czy smoka, czy coś i sobie to stosuję, ale to nie jest tak, że bardzo często. No ale tu innej odpowiedzi nie ma, więc sobie zaznaczę, że tak, niech będzie. Pytanie o mapy, jakie dobrze znam? No i to jest, że znam większość z miejscówek na większości map, znam wszystkie miejscówki na każdej mapie, nie znam miejscówek na niektórych mapach. No i generalnie to, że wszystkich miejscówek nie znam na każdej mapie oczywiście. Tutaj u mnie jest tak, że znam większość miejscówek na większości map po prostu. O, jestem ostatnim żyjącym 1 na 5. Paka została splantowana, sytuacja jest finansowa fatalna, mam 5-7 i co robię? Co mógłbym zrobić w takiej sytuacji? No, <laughs> najlepiej sejwować, bo to się naprawdę nie ma nic do ugrania. No i tutaj najrozsądniejsze jest to, żeby się gdzieś skitrać i czekać, aż goście cię wybiegną, żeby ich zabić. O, pytanie o broń, bardzo fajne. Tylko że to jest pytanie na każdą odległość. Na blisko by wziął oczywiście P90, na daleko AWP. Ale tak na każdą odległość to AK chyba najlepszy. Jest na blisko dobry, na średni, na daleki dystans. Tak więc z tego pulu to AK jest najlepszy, tak mi się wydaje. I okej, kolejną mamy sytuację, <clears throat> co bym zrobił. A widzimy, że tutaj gościa to jest pewnie ta akcja paszy, co Sneaky Beaky dwóch gości zabił.
No i tu jest opisana <laughs> właśnie jego sytuacja, że podchodzę powoli, patrzę, gdzie są pozostali przeciwnicy, z nadzieją, że wykorzystam nieuwagę przy tego przede mną, następnie próbuję zabić go i resztę. Dwie kolejne odpowiedzi na pewno nie, <clears throat> w ogóle do mnie nie pasują. Więc tutaj po prostu wybieram numer 1 odpowiedzi. O, który z tych atrybutów jest u Ciebie najlepszy? Full auto, praca zespołowa. Tutaj praca zespołowa odpada, szczerze, szczerze wolę zagrać sobie pode mnie, pod siebie. <clears throat> Sam, niżeli bardziej teamworkowo. Tak po prostu mam. Agresywna gra, pogarda dla przeciwników. Tutaj agresywna gra jest u mnie, powiedzmy, na ok poziomie, ale pogarda dla przeciwników raczej nie. I radzenie sobie w sytuacjach stresowych słów. To myślę, że to jest najlepsze. <laughs> Mam na koncie 4500 dolców, co kupuję? <clears throat> Za 4500 to byś normalnie kupił pewnie MK Kevlar, Defuse i granaty. No ale zestaw z granatami bez defuse'a. No i full control. Wyszło mi, że jestem typem gracza full control, niczym pasza. I opis to jest taki, że nie wszystkie twoje działania są zaplanowane, często lecisz za ciosem, jednak potrafisz ogarnąć stresującą sytuację i wyklikać parę głów, zyskując tym przewagę. Potrafisz efektywnie zabrać broń, odejść, obejść przeciwników, czy też może być nieprzewidywalnym. Tak więc taki jest mój typ gracza. Jeśli chcecie sami się sprawdzić, to zapraszam na stronę. Link będzie w opisie. I to by było na tyle. Siema!